Z naszym drogim księdzem proboszczem Sławomirem, umiłowani bracia i siostry, z całego serca dziękuję wam, że trwacie w tej przepięknej nowennie i adorujecie, uwielbiacie, składacie, pokładacie swoją nadzieję, przedkładacie Duchowi Przenajświętszemu Boga Ojca i Syna Bożego swoje modlitwy, intencje i oczywiście błagacie Ducha Świętego, żeby to wszystko, co Pan Jezus dla nas ofiarował, wszystkie łaski, wszystkie dobrodziejstwa, cały ten wielki dar zbawienia i odkupienia, w który Duch Święty nas wprowadza, żeby to wszystko waszymi modlitwami wybłagać dla Polski, dla Kościoła w Polsce i narodu, dla narodów ziemi i całego Kościoła powszechnego. To wielka sprawa. Całym sercem wam za tę nowennę do Ducha Świętego dziękuję, jak też i za to wotum, za ten piękny Kościół, który wznieśliście razem zapewne z waszymi rodzinami, przyjaciółmi tutaj w tym świętym miejscu dla upamiętnienia tego wielkiego wydarzenia sprzed 40 lat i tych wielkich słów świętego Jana Pawła II, wołających tutaj w tej heroicznej stolicy naszego narodu, ojczyzny i państwa, i także w dużej mierze Kościoła w Polsce, w Warszawie, żeby Duch Święty stąpił na naród i dopomógł narodowi w tamtych trudnych czasach dźwignąć się z tych bardzo głębokich dramatów naszego narodowego bytu, także z tych wielkich trudów i dramatów, w które Kościół w Polsce był wprowadzony poprzez oddziaływanie antyboskich, antykościelnych i antynarodowych ideologii, wówczas socrealizmu czy komunizmu. I to jest wielki wasz dar i wkład w uwielbienie Ducha Świętego w naszym polskim narodzie, w ojczyźnie i w całym Kościele powszechnym. Z całego serca wam gratuluję tej dobroci waszej i życzliwości i miłości do osoby Ducha Świętego.
I zapewne wielokrotnie, ale może dobrze i w tej godzinie świętej, żebyśmy, kochani, powrócili do tych praprawd dotyczących osoby Ducha Świętego. I w tym króciutkim rozważaniu, o które ksiądz proboszcz Sławomir poprosił mnie w ramach mszy świętej, a później troszeczkę dłużej po nowennie skupimy się na Duchu Świętym, ale pamiętamy, kochani, w tym wielkim wyznaniu wiary nazwanym konstantynopolitańskim, że wyznajemy następującą prawdę. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi. I tutaj, kochani, Kościół Święty Katolicki uczył minione pokolenia i nas, i tak będzie na wieki, że ta prawda o Duchu Świętym nie ulega żadnej zmianie. Dlatego widzę, że wy, kochani, to już na waszych twarzach maluje się taki piękny Boży pokój, bo wy nie pozwalacie się zaniepokoić jakimiś nowinkami ideologicznymi albo próbami tworzenia nowego Kościoła, jak wielu to czyni, także w naszych pokoleniach. Tylko wy, kochani, trwacie tacy zadomowieni w Przenajświętszym Duchu Boga Ojca i Syna Bożego i wiecie doskonale z prawdy naszej Przenajświętszej wiary, że Duch Święty jest odwieczną osobą boską. Co to, kochani, oznacza? To oznacza, że Duch Święty, tak jak Bóg Ojciec i Syn Boży, nie ma początku, a zatem też i nie może mieć kresu. A zatem rozumiemy, że oparcie się na Duchu Świętym to jest oparcie się na najstabilniejszym fundamencie naszego istnienia. Głębszego fundamentu ponad Boga Ojca, Syna Bożego i Ducha Świętego nie ma. I ten fundament, kochani, nie będzie i nie był i nie także w całej przyszłości i wieczności nie będzie wstrząśnięty, ponieważ jest wieczny. Ale jak to się, kochani, stało, że Duch Święty, tak jak wyznajemy w naszym credo, od Ojca i Syna pochodzi?
A zatem, jeżeli Duch Święty od Ojca i Syna pochodzi, to może powstać w naszym rozumie ludzkim pytanie, czy zatem osoba Ducha Świętego nie ma początku, skoro pochodzi od Ojca i Syna? Otóż, kochani, to wewnętrzne życie osób boskich jest przecudne. My wyznajemy wiarę w Syna Bożego, który jest zrodzony przez Ojca. A zrodzenie Syna przez Ojca nie oznacza, kochani, że Syn Boży w wieczności zrodził się w zupełnie podobny sposób, w jaki zrodził się każdy z nas, czy rodzi się każdy nowy człowiek. Że On rodzi się i z ciała rodziców, i otrzymuje duszę i ducha od Pana Boga. Nie o takim pochodzeniu możemy mówić, kochani, w życiu wiecznym osób boskich, bo Bóg Ojciec, rodząc Syna, oznacza, że wypowiedział Syna jako słowo. A zatem Bóg Ojciec mógł wypowiedzieć Syna, który w nim wiecznie żyje. A zatem Syn Boży nie jest mniej wieczny niż Bóg Ojciec. I podobnie jest, kochani, z osobą Ducha Świętego, że Duch Święty nie jest przez to, że jest tchnieniem Boga Ojca i Syna Bożego, nie jest mniej wieczny, czyli nie jest mniej Bogiem niż Bóg Ojciec i Syn Boży. Jest tak samo odwieczny, tak samo święty, tak samo doskonały jak Bóg Ojciec i Syn Boży. Dlatego też, kochani, o Duchu Świętym mówimy, że jest tym tchnieniem miłości Ojca i Syna Bożego i że jest darem. Ale znowu tutaj, kochani, zauważamy, że nasz język wprawdzie jest przebogaty, ale ma pewne swoje granice, o których warto rozprawiać. Bo przecież o każdym człowieku powiemy, że jest darem. I córeczka jest darem, i syn jest darem, i mama jest darem, i tato jest darem, i cała rodzina jest darem, i ksiądz Michał, który koncelebruje mszę świętą, jest darem, i ksiądz proboszcz Sławomir, i wszyscy kapłani, którzy tutaj wam tak pięknie służą, jak potrafią najlepiej i dziękujemy im za tę służbę, bo zobaczcie, kochani, że takie dobro, jakie przychodzi poprzez kapłana, czyli sam żywy, Przenajświętszy Bóg, nie może przyjść przez nikogo innego na całym okręgu ziemskim. Dlatego dziękuję wam też, że tak miłujecie waszych drogich kapłanów i że tak razem z nimi tworzycie taką wspaniałą, mądrą, bogobojną rodzinę parafialną. I tak w tej rodzinie parafialnej trwajcie. Otóż, kochani, jeżeli mówimy o Duchu Świętym, że jest darem, to to jest dar, który nie ma takiego początku czy takiej samej postaci życia, jakim jest nasze życie. Że my się pojawiamy w czasie, że my mamy początek, że my mamy różne granice. A Duch Boży jako pełnia miłości, kochani, miłuje nas odwieczną miłością. I dlatego w ogóle się nie zamartwiajcie tym, że Pan Bóg może kiedyś przestać was miłować, bo boska miłość jest wieczna, nieskończona i nieograniczona. Dlatego jest darem wszystkich darów. I dlatego o Duchu Świętym mówimy, że jest uosobioną miłością. Jest osobą boską, której możemy też nadawać imię miłości odwiecznej. Miłości, która łączy Boga Ojca i Syna Bożego. Ale nie możemy w tym sensie mówić, że tylko Duch Święty jest miłością, a być może Bóg Ojciec nie miłuje nas tak doskonale jak Duch Święty, czy też Syn Boży. Ale żeby, kochani, wyrazić i podkreślić pewne wymiary bytowania Pana Boga, to dlatego właśnie mówimy o Synu Bożym, że jest odwieczną prawdą, bo jest Synem Słowem i przez to podkreślamy, że Pan Bóg jest prawdą absolutną. Tak też i, kochani, w odniesieniu do osoby Ducha Świętego bardziej podkreślamy, że Duch Święty jest miłością w tym celu, żeby ukazać wszystkim ludziom na okręgu ziemskim, że nasz Bóg, w którego my wierzymy, jest odwieczną, nieskazitelną, w niczym niezbrakowaną, pozbawioną jakiejkolwiek niedoskonałości miłości.
I dlatego właśnie my wyznajemy naszą wiarę w trzecią osobę Trójcy Przenajświętszej, Ducha Świętego, jako Ducha miłości, jako tego, który nas właśnie prowadzi, jako osoba dar, że ciągle nas obdarowuje miłością Boga Ojca i miłością Syna Bożego, która jest, jak powiedzieliśmy, wieczną. I dlatego, kochani, ilekroć przychodzicie do stóp ołtarza Pańskiego, uwielbiajcie Ducha Świętego, Ducha Boga Ojca i Syna Bożego, odwiecznego, cudownego, przenajświętszego, pełni prawdy, pełny miłości i w pełni wszystkich innych doskonałości, o czym sobie w naszym spotkaniu po nowennie też troszeczkę porozprawiamy. Dlatego otwierajmy się, kochani, i dzisiaj, i jutro, i wiecznie na Ducha Świętego, a wtedy pewną, prostą, mądrą, prawdziwą, dobrą drogą każdy z nas będzie kroczył ku niebu i pełni szczęścia i błogosławieństwa, czyli ku domowi Boga. I niech Duch Boży, ten odwieczny, pełen miłości, wam, kochani, osobiście, waszym małżeństwom i rodzinom, całej waszej parafii, z kapłanami na czele, być może siostry zakonne mieszkają też na terenie waszej parafii, z całą naszą stolicą, heroicznym miastem Warszawą, z naszym wspaniałym, bogobojnym narodem od ponad 1000 lat chrześcijańskim i katolickim i ze wszystkimi narodami katolickimi, prawymi. Kroczmy, kochani, ku Bogu i ku niebu. I niech nic, żadne zło, ani zdeformowany duch, a tym bardziej upadły anioł, niech nie zachwieje tym pięknym gmachem Bożym, który Bóg w Trójcy Świętej Jedyny w każdym z nas jako dzieciach Bożych wznosi. I niech ten gmach trwa jak wasza piękna, solidna, rzetelna świątynia.
Nieboże wielkie.